Witam, witam. Dostał robaki bojownik. Idzie do góry. O, coś tam jakiegoś wciągnął. O, jest suchy robak, zauważył. Będzie jedzenie. Wyżerka jak tralala. <clears throat> Sorki. Jest jedzenie. Dziubanie, dziubanie. A na dole wleciały kulki. I już tam potwory z Loch Ness wychodzą. Coraz większe. Glonojady bardzo szybko rosną, powiem wam szczerze. To jest kwestia, kwestia tygodni. Były takie malutkie, a już są takie duże. Posadziłem tutaj roślinki pod korzeniem. Patrzcie, to jakby jak obcy jakiś tam wyłania się z tego. Super sprawa, nie? Popatrzcie, wyjdzie czy nie wyjdzie. Jest jeden, tu drugi. Normalnie jak z filmu o dinozaurach. Bardzo mi się podobają te Kuhli Leech. Jak one się po polsku, to nie wiem. Muszę przegooglować. Mam nadzieję, że większe podrosną. Fajnie to wygląda. Krewety też tam buszują, one lubią tu pod filtrem. Tu jest większy flow, większy przepływ wody. E, wiecie co? Stwierdzam, że w przyszłości to tylko będę akwarium robił na, na żwirze, bo tam wkładam roślinki w ten piach. Nawet dosypałem żwiru do góry i tak te roślinki słabiej tam, słabiej tam rosną, a tu w ogóle mi nie robią się dziury w liściach. Także żwir jest chyba dużo lepszym. Nie wiem, może te korzenie lepiej po prostu penetrują podłoże. Nie mam zielonego pojęcia, ale przyszłość to tylko żwir, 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 ewentualnie trochę piasku tam, gdzie nie ma roślinek, a tak to wszystko, wszystko żwir. Ten tu też potwór buszuje, szuka kulek. Tam pod spodem siedzą krewetki. Niech siedzą, niech siedzą. A bojownik sobie tu u góry wcina. Eee, także te kryptokoryny fajnie tutaj się e, wkomponowały. Takie drobnolistki. Mam nadzieję, że całkiem tu e, zagarną ten, ten korzeń i nawet wyjdą z drugiej strony <coughs> sorry, korzenka. Także wszystko się tu e, bardzo dobrze rozwija. No są trochę te rysy, które jak z bliska siedzicie, to przeszkadzają, ale z sofy jak jest, to jest, jest git. E, także bardzo mi się to akwarium mi się bardzo podoba. Tamto drugie też mi się podoba, ale mam cały czas problemy z roślinkami, także cały czas będę googlował. I jak się wkurzę, no to całkowicie zrestartuję. Mam już wystarczająco żwiru, nawet ten przepłukam, wyciągnę co tam mam wyciągnąć, żeby było mniej piachu i mniej tego podłoża. I zobaczymy, może zrobię całkowity restart tamtego akwarium, zrobię filmik, zobaczymy. Na razie trzymam te rośliny, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Zobaczcie, dinozaury tam siedzą. Nie chcą wam się pokazać, może wyjdzie jakiś.
Może jakiś wyjdzie. Musimy być cierpliwi. No ale zawsze, mo-, moja żona zawsze mówi, że te rybki to ich nigdy nie widać. No, to jest prawda. Zawsze gdzieś tam siedzą w ciemnościach. Ale to też jest właśnie, e, fajna sprawa, jak siądziecie przed akwarium i one wam się w końcu pokazują. No jest, jest super sprawa. No są, wychodzą powolutku. Patrzcie, jakie pyszczki fajne. Normalnie wyjdą czy nie wyjdą? Dorwały tam jakąś kulkę, którą wrzuciłem przed chwilą i próbują ją zjeść. No nie pokażę wam ich w pełnej okazałości, bo nie chcą się, nie chcą się wyłonić. No dobra. Jak się włączą, jak się wyłonią, to zobaczycie. Ale fajna sprawa jest. Normalnie jak dinozaury. Dobra, no tyle na dzisiaj. Nie będzie, nie będę przedłużał filmiku, żeby wam tylko pokazać, e, rybki. Także rzućcie łapkę, rzućcie komentarz i widzimy się następnym razem.